Witam serdecznie na moim kanale, witam wszystkich, zapraszam na Tarota na listopad dwa tysiące dwudziestego drugiego. I tak, witam wszystkich, a najbardziej serdecznie witam zodiakalne byczki, ponieważ jest to tarot dla Was, no właśnie na listopad. I zobaczymy, cóż tutaj ten mój tarot chciałby dla Was zaprognozować na listopados, tak? Na miesiącos, listopados. I zobaczymy, jaka tu jest Wasza sytuacja wyjściowa. <clears throat> What is the start your? Moi szanowni ladies and gentlemen, <laughs> się poliglota trafił, nie? <laughs> Będzie nam tutaj gawarić w inostrannych językach. Ok, jaki jest wasz początek? Z, z czego tu wychodzicie? Tru, tu, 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 tu jest jakieś wezwanie do stania, do rozliczenia, do zmienienia e, kierunku, e, zrobienia jakiegoś bilansu, tak? Mamy po prostu e, powstać, zawalczyć o coś, albo coś skończyć i zacząć coś od nowa. Co ewentualnie może Wam przeszkadzać? Byczki na ten miesiąc, miesiąc e, listopad. Co tutaj Wam może przeszkadzać? Ua, może przeszkadzać ktoś, kto za dużo tutaj wprowadza zamieszania, chaosu, ktoś, kto mówi nieprawdę, ktoś, kto tutaj podważa, chce kontrolować wszystko, nie pozwalać na, na jakieś zmiany podsumowania, ponieważ właśnie chce utrzymać jakiś stan taki, jaki jest, albo pisze scenariusz pod siebie. Może Wam przeszkadzać również jakaś niechęć do działania. Czas jest na powstanie, może już jest taka sytuacja, tak, że tru, tu, tu, ktoś tutaj trzeba powstać. A Wam się może nie, nie do końca chcieć, może możecie coś opóźniać, zawieszać, może być tak, że jakaś jest brak wiary w siebie, brak siły, możecie uważać, że jakieś okoliczności są nie takie, tak? Tutaj może być taka situation. Niechęć do pójścia dalej, niechęć do pójścia do przodu, do, do, do dokonania jakichś zmian, tak? Upieranie się przy swoim, żeby było to, to może przeszkadzać, to nie musi u Was występować, ale może. Natomiast dla niektórych może być taka sytuacja, że czas na jakieś leczenie, bo jest albo na, na zmianę jakiegoś lekarza, lekarzyny, albo zmianę jakiegoś guru, lektora, bo jest po prostu do, do prześwietlenia, tak? Mo-, może, może nie jest dość dobry, może jest jakimś szarlatanem, może albo czas na jakieś leczenie, tak, bo no właśnie po, po, potrzebne jest tutaj coś. Czas też na jakąś, posiąść jakąś naukę, jakąś wiedzę, coś tutaj trzeba zgłębić albo nauczyć się, spraktykować. Też takie tutaj coś słyszę. Co można tutaj osiągnąć? Co można osiągnąć? Do czego warto byczki iść? <clears throat> Może być brak jakiejś mocy i trzeba jakiegoś lekarza dla niektórych. Do czego warto byczki iść? O jest.
Cóż to ma znaczyć? Co to za karty są w ogóle? Tu tak jakby trzeba się było poddać czemuś. Niektórzy jakby się mieli poddać jakiemuś leczeniu, jakiemuś zabiegowi, to tyle w kwestiach zdrowotnych. Inni natomiast muszą poszukać drogi wyjścia, tak? Z jakiejś sytuacji. No mamy sytuację aktualną, tru, tu, tu, coś Was wzywa, jakiś bilans jest konieczny. To, co musicie zrobić, musicie wyjść z jakiegoś tutaj, z jakiejś przestrzeni. Wyjść po, dalej niż tu, gdzie jesteście. Może Wam jakaś niemoc jest, tak? Trzeba tutaj nabrać wiary w coś, w siebie, albo po prostu poszukać jakiejś pomocy. Jest jakaś pomoc potrzebna. Ktoś musi wskazać, wskazać drogę wyjścia. Podać pomocną dłoń. Podstawa tego wszystkiego, byczki. Co, cóż to za czytanie? Podstawa tego wszystkiego. Aha. Aha. Mhm. Taka mi się też historia od razu pokazała dla byczków, które są w jakichś związkach. Związkach, które utknęły, które utknęły w jakimś takim, no właśnie w związku, nie wiad- to jest jedna z historii, tak, która mi się teraz pokazała. Dla byczków, które utknęły w, jakiejś, w jakimś związku, w, jakiej rela-, w jakiejś relacji, która jest, bo jest, się nie rozwija, a straciła w ogóle parę tutaj, ta, ta relacja, straciła swoją parę, swój blask, swoją moc. Jest wezwanie do powstania, do wskrzeszenia tego wszystkiego, tej relacji. A, poszukania właśnie jakichś nowych rzeczy. Może trzeba iść poszukać, nie wiem, czas zasięgnięcia jakiejś, nie wiem, w poradni, nie wiem, małżeńskiej, w poradni jakiejś dla par, jakieś mediacje by się tutaj przydały. Może być też tak, że są byczki, które utknęły w relacji, która się nie rozwija, w sensie, że nie wiadomo, co dalej z tą relacją, tak? Ona trwa, ale nie wiadomo, co dalej. Nie ma sen, nie ma jakiegoś celu, byk się boi jakichś zobowiązań i jest wezwanie, tru, tu, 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 tak? Dosyć tego loferowania, tego magikowania, tego takiego trwania tutaj, no właśnie bez jakiegoś celu, bo to jest w przeszkodzie. Czas się dać zamknąć w związku, takim konkretnym dla niektórych. Może być taka situation.
Dla, dla byczków, które są samotne, które chciałyby być w relacji, ale właśnie mają jakąś niemoc, nie wiem, nie widzą jakiejś okazji poznania kogoś, bądź nie umieją zagadać, nie, umie, nie mają jakiejś takiej mocy sprawczej albo nie wierzą w siebie, tak? Że, że są atrakcyjni i et cetera, et cetera. Jakby tu karta mówi, tu, tu czas jakby wstać i poszukać właśnie jakiejś pomocy, tak? Jakiejś do poradni się udać właśnie, nie wiem, psychologicznej albo coś. A niech mi pomogą, niech mi pokażą, co jest nie tak, gdzie, w czym tkwi mój problem, tak? Dlaczego ja nie mogę? Dla, dlaczego nie umiem się z kimś związać na dłużej, albo dlaczego nie, w ogóle nie, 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 nawiąz-, nie nawiązuję jakiejś relacji satysfakcjonującej. Co tutaj odchodzi? Czekanie na nie wiadomo co, czekanie na nie wiadomo co. Zbyt duża cierpliwość, która zaczyna przejawiać się właśnie brakiem mocy, brakiem, brakiem sprawczości. Dla niektórych mo- mogą być narodziny potomka jakiegoś i trzeba po prostu oddać się w czas, kiedy, kiedy jesteśmy zobowiązani, zobligowani do opieki nad, nad małym człowiekiem. Takie mogą być tematy. Ale pokazuje mi się, że tak bardziej ogólnie dla byczków jest jakiś czas, gdzie czekaliście na coś i coś się nie, nie spełniało, tak? Coś się tutaj, jest czas, gdzie, gdzie czekamy, czekamy na coś, tu ma to związek z partnerstwem. Może być to w kwestii Twojego małżeństwa, Twojego partnerstwa, Twojej relacji. Może być to w kwestii, że Ty czekałaś na partnera, żeby kogoś poznać, bo chodzi o relację dla Ciebie, tak? Może być tak, że jakieś owoce tutaj, na owoce współpracy z kimś czekałaś i trudno się doczekać, tak? I jest dla Ciebie takie tru, tu, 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 czas już nadszedł. To czekanie Twoje przeradza się w niemoc, w gnuśnienie, w jakieś tutaj wręcz, bym powiedziała, zahamowania. To wszystko idzie w drugą stronę. To nie idzie w stronę rozwoju, tylko w stronę jakiegoś takiego zwijania się, marnowania potencjału. I jest tu, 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 tu. Należy poszukać jakiejś pomocy, drogi wyjścia. Dla niektórych z Was może ktoś, jest konieczność, żeby ktoś podał jakąś dłoń. E, I trzeba poszukać kogoś takiego. To dla niektórych może być lekarz, który wyleczy z czegoś. Dla niektórych może być jakaś poradnia, która udzieli wskazówki, tak? Dla niektórych będzie konieczność nałożenia na siebie jakichś ograniczeń i pozwolenie zapiąć się w związek z kimś, bo relacja się nie rozwija, trzeba się zobowiązać wreszcie do czegoś, tak? I przestać się bać e, jakiegoś tutaj właśnie związku, jakiejś relacji. Więc takie tutaj dla niektórych będą e, byczeczków temaciki. Co dla Ciebie za chwileczkę? Co tutaj dla Ciebie idzie w związku z tym wszystkim, byczku? Duża przyjemność. Idzie jakieś spełnienie, e, spełnienie swoich życzeń. Marzeń to jest za dużo powiedziane, ale tu jest dla byczka jakieś spełnienie swoich marzeń. Mimo wszystko myślenie o sobie. Mimo wszystko jest tu jakaś błogość, która, która ma być dla mnie, tak? To mi ma być miło i przyjemnie. Więc no, może dla niektórych trzeba się po prostu pogodzić z czymś, z jakąś przeszłością, z jakimś zmarnowanym czasem, zmarnowanym potencjałem, zmarnowaną jakąś relacją, współpracą, która nie przyniosła jakieś owoce. To nie miało jakiegoś tu potencjału dla większości byczków, tak? Czy ta praca, czy ta relacja, czy czas, kiedy byliśmy sami i czekaliśmy na księcia z bajki, nie przyjechał. I trzeba tutaj się po, dla niektórych z Was pogodzić, że coś zostało zmarnowane, jakiś potencjał, jakiś czas, jakaś relacja, jakiś biznes, coś nie wypaliło. Zostało, ziemia została spalona. Po prostu trzeba się z tym pogodzić. Może właśnie udać się gdzieś do kogoś po pomoc, przegadać z kimś, dać sobie coś wytłumaczyć, bo ktoś musi pomóc, wskazać pewne rzeczy, może towarzyszyć nam w jakimś żalu, odżałowaniu czegoś albo zrozumieniu czegoś. Coś musi do nas dotrzeć, bo właśnie wtedy będzie możliwość wreszcie takiego uśmiechnięcia się do siebie, tak? I takie zasłaniam za kurtyną. No trudno, co było, to było. To jak coś zostało stracone, spalone, no trudno, ale kurczę, jeszcze mam tyle fajnych rzeczy przede mną, tak? Tyle fajnych możliwości jest dla mnie. Jeszcze mam się z czego cieszyć, tak? A życie ma dla mnie jeszcze tysiąc innych barw. Więc jakieś tu jest cieszenie się takie osobiste, spełnienie jakichś osobistych życzeń po jakimś rozliczeniu czegoś, co nie miało sensu, co w ogóle zostało spalone. Ktoś mu-, będzie musiał prawdopodobnie tutaj z Wami potowarzyszyć, pomóc, wskazać jakieś wyjście.
I to się uda, ale jakieś tutaj straty trzeba oszacować i przyznać, że coś zostało zmarnowane i, i właściwie kopnąć to i niech leci i się tym nie przejmować wcale, tak? Wtedy będziemy mogli otworzyć się na świat. Natomiast dla tych, którzy są w związku i chcą w nim być, ale utknęli, ten związek się w jakiś sposób nie rozwija, absolutnie. Jesteśmy narzeczeństwem dziesięć lat, a czas zrobić krok, no to trzeba się jakby przyjąć jakieś zobowiązania na siebie, trzeba w ogóle postanowić, w którą stronę chcemy iść, ocenić to, tak? Jeżeli podejmiecie decyzję na tak, że jednak chcę zostać w tym związku, no to przyjąć te zobowiązania na siebie z całą świadomością i to będzie tak, że, że będziecie tak naprawdę z tego zadowoleni. To będzie taka osobiste szczęście, tak? Ale tylko w sytuacji, kiedy stwierdzicie, że jednak tak, chcę dalej być z tym partnerem, tak? Że te, tego czasu, tego potencjału nie będę marnować albo odpuszczam, już nie będę czekać na coś nowego, tak? Odpuszczam, bo może tutaj cały czas ktoś, nie wiem, jest w narzeczeństwie dziesięć lat, a ciągle czeka, że coś nowego się trafi, tak? W związku z tym nie jest w stanie się określić. Więc takie podsumowanie, taki bilans, kiedy stwierdzasz, że tak, chcę to dalej ciągnąć i chcę iść o krok dalej, przyjmuję na siebie jakieś ograniczenia, już nie będę czekał na coś nowego, tak? Biorę na siebie to, co jest z całym inwentarzem, przynosi dużą taką satysfakcję osobistą, taką radość po prostu, że ja już chociażby to, że mam to, co mam, jest, kurczę, zaje fajnie, ja już nie muszę czekać na, na w ogóle na coś nowego, tak? Właściwie to moje marzenia są spełnione. Ta, taka może być sytuacja. Natomiast dla wszystkich innych byczków coś trzeba, coś zostało zmarnowane, trzeba to zobaczyć, ocenić. Współpraca, relacja, tak? Albo czekanie na jakąś relację, książę nie przyjechał, to, to co powiedziałam, odpuszczamy to. Odpuszczamy to, ktoś pomoże pomóc i e, widzimy, że, że życie ma sens, tak? Ale no, trzeba jakąś tutaj ziemię spaloną po prostu e, odpuścić, odżałować. E, co tutaj będzie dla byczeczków? Jak Ciebie widzi wyrocznia, byczku, w listopadzie? Jak widzi wyrocznia? Jako osoba, która właśnie chce coś zakończyć, tak? Jedne będą kończyć po to, żeby zrobić konkretny krok, przyjąć na siebie zobowiązania. Inne po prostu będą kończyć coś, no bo coś nie wypaliło, coś jest z tym straconym czasem, straconym potencjałem, straconym talentem, straconą możliwością, straconą współpracą, relacją, et cetera, tak? Kończymy, tak? Widzi Ciebie jak wyrocznia, jako osobę, która dojrzała do zakończenia czegoś i rozpoczęcia czegoś zupełnie nowego, z czym całkiem jest zadowolona i szczęśliwa. Byczek jest szczęśliwy, tak? Otoczenie, Twoje otoczenie w listopadzie, byczeńku. Jakież jest Twoje otoczenie? Jak otoczenie śmie się zachowywać w towarzystwie byka?
Otoczenie jest bardzo pomocne, jest kochające Ciebie. Otoczenie się bawi, cieszy się, świętuje jakieś tutaj dożynki. Może otoczenie chce się z Tobą właśnie żenić, tak? Albo wchodzić w jakąś relację z Tobą tutaj właśnie, ma dla Ciebie zaproszenia, et cetera, et cetera. Ty bardzo na tym korzystasz. Jest duże szczęście. Jeżeli byłaś samotna, otoczenie Ciebie chce, tak? Tu jest dla Ciebie zaproszenie. Chodź ze mną, tak? Chodź ze mną, zbuduj ze mną ten świat. <laughs> Więc tu masz ogromną radość osobistą z tego wszystkiego. We wszelkich innych tematach ludzie chcą Ci pomóc, więc szukaj tej pomocy, tak? Szukaj, bo ludzie chcą Ci pomóc i nie bój się czegoś ocenić sprawiedliwie, dokonać jakichś bilansów i, i coś odpuścić, bo jakby coś tutaj naprawdę nowego przed Tobą się otwiera, bardzo satysfakcjonującego. Jest dla byczka dużo radochy po jakimś takim przyznaniu się, że coś już nie ma absolutnie dalej sensu, albo coś nie ma sensu w tej formie, która jest, tak? I trzeba iść dalej, o krok dalej. Nadzieje i obawy byczka na Kinga Pentacle. Byczek ma nadzieję na, <laughs> na, na to, że będzie swojej energii, tak? Byczek ma nadzieję na, na kasę, na bycie kimś poważnym, na szacunek, na szanowanie, na dobre owoce ze swojego zasiewu, na byczek ma na, na zamąż pójście, et cetera, na ważne rzeczy dostatek, ale byczek ma przede wszystkim nadzieję, że to, co postanowi tutaj w tym, tym tru, tu, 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 e, ojej, no jak się ta karta nazywa, w Judgmencie, to, co postanowi w Judgmencie w listopadzie, podczas dokonywania tego bilansu, jest nadzieja, że przyniesie to zysk i ten zysk będzie długoterminowy. Tak? Takie są tutaj u Ciebie nadzieje i obawy, czy to warto, czy to warto tam inwestować w to nowe, tak? Zobaczymy wynik w listopadzie, potencjalny wynik w listopadzie dla byczka, potencjalny wynik w listopadzie. To jest sześć of Wands, czyli mamy tutaj zwycięstwo. Otóż byczek zwycięża. Na byczka wszyscy patrzą. Może byczek będzie chciał właśnie podjąć decyzję o ślubie, tak, bo stwierdzi, że już dziesięć lat w bycie w narzeczeństwie to, to już przesada, czas założyć obrączkę, więc może to tak być, tak, że, że byczek postanowi takie rzeczy. Może być właśnie, że byczek wyjedzie gdzieś na jakąś imprezę, na jakieś dożynki tutaj, do rodziny, na łono rodziny, będziemy się cieszyć, weselić, tak? Albo gdzieś wyjeżdża na ślub, jest wezwanie, przychodzi zaproszenie, coś, co czekaliśmy na coś, tak? Chodzi o jakąś relację partnerską. No trzeba tu jakieś ograniczenia na siebie przyjąć, jakieś zobowiązania, bądź jakieś pomocy, poszukania, tak? Czegoś i wychodzimy jakby na swoje. Więc byczku, miesiąc listopad kończy się dla Ciebie wielkim zwycięstwem, bądź wielkim powrotem na zwycięskie ścieżki. Takim jakimś trofeum, które Ty zdobywasz, dzięki właśnie jakiemuś bilansowi, które należy w listopadzie uczynić. Coś, co się było zawieszone, coś, co było naprawdę już zaczynało śmierdzieć, nagle okazuje się, że kiedy odpuściliśmy, wow, wracamy po prostu jako królowie życia. I masz nadzieję tutaj, tak, na tego króla, więc ten król będzie twój, bądź ty jesteś tym królem. Takie karty dla Ciebie, byczku. Dzięki, pa!